Pada, ale jeszcze chciałem dokończyć, bo ja wam powiem, że potępienie, ono jest bardzo często nieświadome i często jak na przykład upadniemy i na przykład bo za rok znowu nam się zdarzają podobne rzeczy i my na siebie patrzymy z perspektywy w ogóle bardzo krytycznej, potępiającej się, że jeszcze nic nie wzrośliśmy i tak dalej, co jest oczywiście kłamstwem. Jeśli trwasz w Bogu przez rok, a jakieś rzeczy się znowu zdarzą, to jest kłamstwem, że w ogóle nie wzrosłeś, rozumiesz? Nie wiesz, to kłamstwo. Nie ma żadnego potępienia. I teraz o co chodzi? Widzisz, jeśli wkrada się potępienie, to potępienie niszczy w ogóle, niszczy miłość, niszczy twój wzrost, niszczy w ogóle jakby nową naturę, którą jesteś w ogóle, którą masz jedno z Bogiem. I mówię, żebyś patrzył na siebie przez pryzmat nowej natury. <clears throat> I tak żyć w miłości, w zgodzie z Bogiem, w zgodzie z nową naturą, to żyć w zgodzie z Bogiem, jak mówiłem. I tak wzrastasz i jakkolwiek czy uczynki płyną z ciebie dobre, tak, z Boga, do których jesteś przeznaczony, czy upadasz w ciele, to i tak to zawsze ani nie wpadaj w tamto, ani nie wpadaj w tamto, tylko patrz na siebie w zgodzie ze swoją nową naturą. Rozumiesz? Patrz na siebie z miłością, po prostu z miłością. I jeśli mówię, coś ci się zdarza, to znaczy, że jeszcze się na tyle nie wydoskonaliłeś w miłości, żeby ten grzech od ciebie odpadł, żeby ten błąd, upadek, czy jakkolwiek to, tak, nie odpadło, tak? Natomiast jak się wydoskonali twoje serce w miłości, to to odpadnie tak, że ty nawet nie będziesz w ogóle wiedział, o co chodzi. Nie siłujesz się z tym w ogóle, rozumiesz? Ani też nie potępiasz się w ogóle, że to ci się przydarzyło. Bo jeszcze raz mówię, że liczy się twoja postawa, że ty chcesz i twoja natura w ogóle mówi, że to jest złe, ale nie potępiaj się w ogóle, że to ci się przydarzyło. Rozumiesz? Ważna jest twoja perspektywa i świadomość, rozumiesz, nowego stworzenia i twojej nowej natury. Bo robisz i dobre rzeczy, i złe rzeczy, masz wady i zalety. Ale nie patrz przez pryzmat na siebie wady, zalet, błędów, upadków, dobrych rzeczy, tylko twoja perspektywa ma być stała. Jesteś nowym stworzeniem, jesteś dzieckiem Bożym, które się wydoskonala w miłości. I jak coś ci się przydarzy, o, fajnie, wydoskonaliłem się tyle w miłości już z Bogiem, że Bóg takie rzeczy już może czynić przeze mnie, a jak upadnę, to no jeszcze się to nie wydoskonaliłem w miłości, ale zmierzam do tego i amen. Rozumiesz? Żadnego potępienia, żadnego potępienia, bo miłość Boża ma się sączyć do ciebie cały czas, 24 godziny na dobę, calutki czas. Miłość Boża, jesteś święty, czysty, nienaganny, nieskalany i to połączenie z Bogiem, z nową naturą, tak? Czyli z Bogiem. Twoja nowa natura ma naturę Boga, tak? I tak chodząc, podłączony trwasz w Bogu i po prostu miłość Boża się w tobie wydoskonala i ona usuwa wszelkie w ogóle cielesne rzeczy z ciebie. Po prostu, po prostu. Do końca życia będziemy mieć ciało na tej ziemi i ja nie mówię, że do końca życia będą zdarzać się błędy, aczkolwiek jesteśmy tylko ludźmi, ale nie powinniśmy się skupiać na jakie błędy nam się przydarzają, na ilości błędów, tylko powinniśmy się skupiać na tym, kim jesteśmy w Chrystusie, tak? I że jesteśmy w procesie udoskonalania się w miłości, czyli stawania się podobnym do Jezusa. W skrócie. Patrz z tej perspektywy tylko i wyłącznie. Amen.